Z przyjściem wiosny plan jest taki. Nic nie powie, będą znaki. Żubr wypuszczy się spod śniegu, porzucony wrześniem w biegu. Kołpak bety deszcz wypłucze z zaspy noworocznych stłuczek. W bagażniku cud napotkasz. Jest skrobaczka i jest zmiotka. I papierki z czekoladek oraz czapki truchło blade. Na chodniku zamiast szklanki ślady z psem wyjść w mroźne ranki. Wszędzie miłość. Właśnie o tym będą nocą śpiewać koty. Jeszcze żona cię poprosi. Sąsiad już dwa razy skosił, dłużej czekać nie zamierzam. Więc kosiarką poodśnieżasz. Wreszcie dadzą znak nad znaki, wiosnę tropiąc, przedszkolaki. Potem jeszcze śmigus, wczasy, szkoła, święta, przyrost masy. Zleci, nie znam większej hecy. Prześpisz wiosnę, a rok w plecy.